Myślę, że ten mecz nie był najlepszy w naszym wykonaniu. Przede wszystkim żeśmy za dużo popełniali błędów prostych w każdej formacji technicznych. To jest pierwsza rzecz. Podejmowaliśmy złe decyzje i w linii obrony, i w linii pomocy. Mieliśmy, gdzie piłki były, kolokwialnie mówiąc, stykowe. Powinniśmy szybciej atakować piłkę, szybciej iść do zwarcia z przeciwnikiem. W tym elemencie Sandecja była lepsza. Złe ustawienie przy rzucie karnym, przy drugiej. Niby jesteśmy w polu karnym, powiedziałbym, dobrze ustawieni. Brak ataku na piłkę. O ten ułamek sekundy myśmy atakowali tą piłkę, ale byliśmy o tempo spóźnieni i trzeba było grać bardziej w środku pola, gdzie było mało miejsca, może bardziej bezpośrednio, na co żeśmy kładli naciski i przed meczem, i w przerwie na bardziej bezpośrednią grę. Brakowało nam nawet po zagraniu dłuższym utrzymania w przedniej formacji, żeby linia pomocy mogła podejść. Próbowaliśmy jedną lewą, prawą stroną, kilka niezłych akcji, ale to były fazy, które tak szczerze mówiąc mogły się zakończyć zdobyciem bramki, ale tego było zdecydowanie, zdecydowanie za mało. I tak jak ja wiem, tu nie trzeba robić wielkiej analizy. Myślę, że zawodnicy są świadomi tego, że to nie był najlepszy występ ich w tym meczu i nie tyle jestem pewien, ale jestem przekonany, że taka postawa w każdej naszej strefie boiska czy w każdej formacji na pewno nie będzie miała miejsca w następnych meczach. Dziękuję.
Dobry wieczór. Na pewno w pierwszych słowach należy się szacunek dla moich piłkarzy. Bardzo im dziękuję za to spotkanie, ponieważ realizowaliśmy to, co sobie założyliśmy. Mieliśmy konkretny plan na ten mecz i ten cały tydzień poświęciliśmy na to, aby wyeliminować najlepsze rzeczy, które posiada Arka. Arka ma na pewno w swoich szeregach bardzo dobrych piłkarzy i to było dzisiaj widać. Tam jest dużo jakości, ale Taki zespół jak mój, z takimi piłkarzami potrafi zniwelować te wszystkie najlepsze cechy, które posiadał przeciwnik i to my dzisiaj zwyciężyliśmy, z czego jestem bardzo zadowolony. Dumny jestem z chłopaków. Powiem tak, że chyba pierwszy raz się bałem, odkąd tutaj jestem w Sandecji o mecz, ponieważ te statystyki z Arką moje i z trenerem Tarasiewiczem były bardzo, bardzo słabe. Tak jak mówię, jest to zespół bardzo dobry, z dobrymi piłkarzami, z historią i zazwyczaj w tych ostatnich naszych meczach z nami zwyciężał, ale zawsze trzeba się przełamać. Ja się cieszę, że nastąpiło to przełamanie dzisiaj i widać, że w tej mojej drużynie jest charakter, to jest ważne. Wiemy, co chcemy grać, jak mamy to zrobić, później to realizujemy i to jest dla mnie najważniejsze. W tej chwili tylko mówię moim piłkarzom, żeby jak najszybciej się zregenerować, bo wracamy na Kilińskiego i to jest dla mnie ważne. Może jeszcze bez was, bez kibiców, ale mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości będziecie u nas i będziecie nam dopingować, bo to jest ważne. Chciałem też dzisiaj podziękować przede wszystkim tym młodym kibicom, którzy byli u nas na naszym stadionie i nam dopingowali. Mam pewien pomysł, który pewnie wdrożę w życie i na pewno przyjdę dla tych chłopaków, czy do tych chłopaków na trening, bo była fajna grupa tych młodych piłkarzy z Akademii Sandecji i to są fajne, fajne obrazki. Fajnie, że oni przyjeżdżają na te mecze, że nam kibicują i obiecuję z tej strony, że na pewno się u nich pojawię na treningu. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w środę.